Chcecie odkryć miejsce, gdzie pasja łączy się z nowoczesną edukacją? Gdzie nauka to nie tylko teoria, ale przede wszystkim praktyka? Jeśli tak, to zapraszamy Was na drzwi otwarte w Zespole Szkół Ponadpodstawowych w Kaliszu. Już piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w godzinach od dziewiątej do trzynastej będziecie mieli okazję poznać naszą szkołę od środka. Spotkamy się w dwóch lokalizacjach, na ulicy Rzemieślniczej sześć oraz w Liceum Sztuk Plastycznych na ulicy Rzemieślniczej dwa. Podczas tego wyjątkowego dnia zaprezentujemy nasze kierunki kształcenia, zarówno techniczne, jak i artystyczne. Czekają na Was warsztaty i pokazy w nowoczesnych pracowniach, gdzie zobaczycie, jak wygląda nauka w praktyce. Będziecie mogli porozmawiać z nauczycielami i uczniami, którzy chętnie odpowiedzą na wszystkie pytania. Dowiecie się również wszystkiego na temat rekrutacji oraz możliwości rozwoju, jakie daje nasza szkoła. A to jeszcze nie wszystko. Przygotowaliśmy dla Was super niespodzianki, które sprawią, że ten dzień będzie jeszcze bardziej wyjątkowy. Co to będzie? Przekonajcie się sami. Śledźcie nasze media społecznościowe i stronę internetową. Linki znajdziecie w opisie. To właśnie tam będziemy stopniowo odkrywać kolejne karty i zdradzać więcej szczegółów. Nie przegapcie tej okazji. To szansa, by poczuć atmosferę naszej szkoły i odkryć swoją ścieżkę na przyszłość. Czekamy na Was. Do zobaczenia w Zespole Szkół Ponadpodstawowych w Kaliszu.
Zespół Szkół Ponadpodstawowych w Kaliszu.